No. Już mamy, co potrzeba. Chwileczkę. Jedną chwileczkę. Proszę bardzo. No za kielichy, panowie. Bierzemy. Nie, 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 nie. O, niech się.
Może bycie.
Wie pan, to normalne.
Pierwsze widzę.
Wie pan, na parapetówie, to znaczy kiedy oblewaliśmy mieszkanie, żona nalewała wódkę, patrzy krzywo, wie pan? Potem akwarium, raz za dużo wody żeśmy nalali i wie pan, wszystkie rybki wypłynęły i kot zeżarł.
Te?
Nie, inne. No i później ten barek żeśmy kupili, wie pan, i ten barek, przyszliśmy do domu, wie pan, i tak, co go stawiamy, to on, wie pan, o, tak, wie pan. No i poszliśmy z reklamacją, bo mówimy, co to za barek i dopiero sprzedawca nam powiedział. Wytłumaczył nam po prostu, że z jednej strony lepiej osiada.
Barek?
Nie, mieszkanie. No, najlepszego.